Dzisiaj jesteśmy u kolejnego z naszych stałych inwestorów, firmy Dinopol w Raczycach. Jako generalny wykonawca firma KiK odpowiedzialna jest tutaj za budowę hali produkcyjno-magazynowej oraz przebudowę i rozbudowę części socjalno-biurowej hali. O aktualnych postępach na placu budowy opowie nam Daniel, kierownik budowy.
Obecnie prowadzimy roboty na budynku biurowo-socjalnym. Na drugiej kondygnacji kończymy już roboty murarskie. Niebawem będziemy wykonywać konstrukcję stropu dachu oraz montować termo- i hydroizolację. Na parterze prowadzimy roboty instalacyjne i niebawem będziemy rozpoczynać roboty tynkarskie.